Baśń z Rumunii, A Folktale from Romania. Dlaczego jaskółka ma rozwidlony ogon i czerwoną plamkę na swojej piersi? Why has the swallow a forked tail and a red spot on its breast? To jest opowieść o macosze. It is a story of a mother-in-law, która tak jak wszystkie macochy, who, like all mothers-in-law, traktowała swoją przyrodnią córkę, treated her daughter-in-law, niezwykle okrutnie, in a most cruel manner. Cokolwiek ta młoda kobieta zrobiła, to było zawsze nie tak. Whatever the young woman did was not right. Macocha prześladowała ją od rana do wieczora. Her mother-in-law persecuted her from the morning till evening. I nie dawała jej ani spokoju, ani wypoczynku. And gave her neither peace nor rest.
Tata patru boia no fa. Tata patru boia no fa.
Pewnego dnia, one day, widząc, że nie może się jej pozbyć w żaden inny sposób, seeing that she could not get rid of her by any other means, zabiła ją. She killed her. I pocięła ją na kawałki. And cut her up in pieces. Jej syn, her son, którego wtedy nie było w domu, who had been away, przyszedł w samą porę, żeby zobaczyć ten okrutny czyn, który jego matka wykonała. Came just in time to see the foul deed which his mother had done. Rozwścieczony, enraged, Zbudował stos drewna, he made a pile of wood i zaciągnął swoją matkę na ten stos. And dragging his mother onto it, podpalił to drewno, he lit the wood, tak, żeby spalić swoją matkę w tym ogniu, so as to burn his mother on the fire. Ale z niewiadomych powodów, for reasons which we don't know, święta Maryja zeszła w dół z samego nieba. Saint Mary came down from heaven i wyciągnęła staruchę z ognia and pulled the old woman away from the fire after her. Jej ubrania już zaczęły się palić. Her clothes had already begun to burn. Ona ją pochwyciła, she got hold of her i zamieniła ją w jaskółkę. Changed her into a swallow.
La portiță, la Gheorghiță, ea n-o fa. La portiță, la Gheorghiță, ea n-o fa. La portiță, la Gheorghiță, se certau de
I wyciągnęła ją przez komin and pulled her through the chimney. Jak tylko kobieta zobaczyła, że została uratowana, as soon as she saw herself saved, ta nikczemna baba chciała odlecieć. The wicked woman wanted to fly away. Ale święta Maryja rzekła, but Saint Mary said, zatrzymaj się, nie odlatuj, stop and do not fly away. Nie wyobrażaj sobie, do not imagine, że tylko dlatego, że cię uratowałam od spalenia żywcem w ogniu, that because I have saved you from being burned on the fire, to pozwolę, żeby ci to uszło tak na sucho. I will let you go away like that. Poczekaj tylko. You just wait.
Ceasră Și zice ea nu fa. Cea
Muszę cię naznaczyć. I must put a sign on you. Tak, żeby wszyscy się dowiedzieli, jaka z ciebie była dobra macocha. That everybody may know what a good mother-in-law you have been. I że to ty zabiłaś swoją przyrodnią córkę. And that you have killed your daughter-in-law. Jak tylko to powiedziała, and as she said these words, sprawiła, że ogon jaskółki stał się niczym para nożyczek. She caused her tail to become like a pair of scissors, albo raczej jak dwa połączone ostre noże, or rather like two sharp knives joined in one point. Tak jak te noże, którymi pocięła na kawałki swoją przyrodnią córkę. Like the knives with which she had cut up her daughter-in-law. Ale to nie był jedyny znak. But this was not the only sign. Bo kiedy święta Maryja wyciągała jaskółkę przez komin, for when Saint Mary pulled her through the chimney, to dużo sadzy spadło na jaskółkę. A lot of soot fell on her. I wszędzie tam jej pióra zrobiły się czarne. And wherever it fell, it made the feathers black. I takie pozostały po dziś dzień. And so they have remained to this very day.
La Gheorghițe se certau de mândruțe, la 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 la. Cea bogată
A czerwona plamka na piersiach jaskółki, the red spot on the breast of the swallow, to czerwona krew jej przyrodniej córki. It is the red blood of her daughter-in-law. A białe ubarwienia to resztki koszuli, która nie zdążyła się spalić, kiedy inne rzeczy złapały ogień. And the white spots are the remnants of the shirt, which remained unburned when all the other clothes had caught fire. Ale i one nie pozostały białe. But it has not kept white either, bo się też trochę przypaliły. For it was just a little singed.
Ceasraca șaizicea nofa, ceasraca șaizicea, pe mine badea măia. La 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 la.
Bye!